I co ja mam wam powiedzieć? No chora jestem. Chora jestem, nie wiem czy z biegania. Katar, gardło. Ale nigdy tak chora, żeby nie iść do szkoły. Co to, to nie. Taką bułę, żebym sobie zrobiła. Miałam dzień przerwy od sera. Nie ukrywam, było to przeżycie straszne. Sorry, ale biegłam. Mama namówiła mnie, żebym szła do kościoła wcześniej, więc na szybko musiałam się ogarnąć, bo o dziesiątej trzydzieści dopiero jadłam śniadanie. Ale wróciłam i wczoraj mówiłam, że przyszła paczka wieczorem i na nią czekałam, ale nie pokazałam, co przyszło. Więc do mnie przyszły spodnie i spódnica. Spodnie były za małe, ale wydaje mi się, że po prostu krój nie był dla mnie. Jezu. Bo wydaje mi się, że był na mniejsze biodra i u mnie coś tam źle wyglądało, ale za to spódnica pasuje i chcę wam ją pokazać, bo ona wygląda tak. Tutaj jest jakby z przodu tak, a tutaj są takie marszczenia. Z tyłu wygląda tak. I ona jest z wysokim stanem właśnie. Ona jest z mango i nareszcie udało mi się znaleźć spódnicę, która jest wystarczająco długa. Nie wiem czemu ciągle teraz robią tylko mini spódniczki, gdzie nie da się nawet schylić, nie da się poruszyć, bo wszystko widać. A to jest idealna spódnica, bo i nie jest długa taka midi, że dla kogoś, kto jest nie jakiś super wysoki, skraca to strasznie nogi, ale też nie jest taką miniówką, więc jak szukacie spódnicy, to mogę wam tą polecić. Widzicie? Długościowo jest idealna, bo tu mam kolana, więc jest tak do połowy uda, ale jak się schylę, to wszystko jest git. Dzisiaj mam ochotę otworzyć okienko wcześniej, więc zrobimy to teraz. I muszę faktycznie poszukać tej ósemki, bo nie widzę jej tutaj, więc jak teraz już mam słodycze tamte na szafce w tym, tym szklanym tam, nie mam już ochoty, żeby one były tutaj, bo wcześniej właśnie jak chciałam coś słodkiego, to liczyłam, że tu będzie, a teraz już mi tak nie zależy, a wydaje mi się, że teraz jest coś bardzo lekkiego. Pewnie będzie coś do zjedzenia, bo w sumie dawno nie było. Cukiereczki. Fajnie, w sensie mam tutaj Snickers i Milky Way, więc fajne cukiereczki, ale teraz już mam ochotę na jakieś rzeczy, a nie na słodycz. Ej, jak oglądacie te świąteczne filmy na Netflixie, to dlaczego oni zawsze dają tą samą aktorkę? Ona, serio, ona jest chyba w jakichś dziesięciu filmach świątecznych na Netflixie.
<laughs> Jaki garb. No, dokończę sobie ten film. No, był taki luźny, tak żebym sobie leciał w tle, nic takiego super. A tego elfa też obejrzałam mało, bo nie do końca mi się spodobało. Obejrzałam do końca ten film. Mm, był, no, był jaki był, możecie się domyślić. Już jest trzynasta trzydzieści pięć i w końcu się biorę za naukę i zaczynam od powtórki do... W sensie, no, powtórki do matury, ale powtórki matematyki. Robię właśnie sobie z tych ćwiczeń, jakby ktoś był ciekawy. Teraz jestem na czwartym dziale, czyli... nie, piątym. Piątym, czyli funkcja wymierna. I tak jak te wcześniejsze były jako tako do ogarnięcia, to tak tutaj jest już troszkę ciężej. Zobaczymy, ile uda mi się zrobić. I właśnie ktoś mi napisał, żebym zrobiła study vloga teraz, ale ja przez ten właśnie okres świąteczny trochę sobie odpuszczam, żebym właśnie mogła się cieszyć tymi świętami, a nie tylko nauka, nauka i nauka, bo na pewno od stycznia będzie, wiecie, już full do maja tryb matura. Ale teraz jeszcze, jeszcze staram się cieszyć i nie mam tyle nauki. W sensie wciąż jakby robię powtórki, arkusze i się uczę, wiadomo, ale też w szkole nie ma aż tyle rzeczy, bo się kończy semestr, więc już jest tak trochę mniej i pewnie od stycznia znowu, wiecie, będzie full. Więc jakby ktoś był ciekawy, to study vlog będzie dopiero od nowego roku. Jejku, patrzcie, jaki mam fajny obiad. W sensie, jak fajnie to wygląda. Nie wiem czemu, ale kojarzy mi się to z Parkiem <laughs> Jurajskim. W sensie tym filmem. Ale mam tutaj kurczaka, takie kluseczki smażone yy, i brokuła. Jak rano mówiłam, że jestem chora, to myślałam, że to wiecie, będzie takie nic takiego, że wcale nie jestem jakoś bardzo chora, tylko tak wiecie, trochę kaszel, trochę katar, ale to wiecie, podczas zimy to jest taki standard. Ale zmierzyłam sobie temperaturę i mam trzydzieści siedem przecinek cztery, więc nieciekawie. Nie czuję się jakoś źle, żebym musiała leżeć i odpoczywać, ale czuję, że właśnie nos mam trochę zatkany i mieliśmy dzisiaj jechać do kina, ale chyba jednak nie idziemy. Guys, sytuacja nie jest ciekawa, zresztą widać, że chyba jestem faktycznie chora i nie wiem, czy jutro w sumie będę szła do szkoły. Zależy, zależy w jakim stanie się obudzę, ale mam już stan podgorączkowy, w sensie trzydzieści siedem i pół, więc jest już siedemnasta trzydzieści i oglądałam z moją mamą dwie i pół godziny Cruellę, bo leciała mega fajna bajkofilm taki. Idę.
Lecimy z tą maturą rozszerzoną. Nie wiem, ile z tego zrobię. Jeżeli nie będę umiała zrobić trzech pierwszych zadań, to odpuszczam. Ale zobaczmy. Uwaga, pierwsze zadanie. O Boże. Ja wam pokażę. Tak wygląda to zadanie. Jestem przy siódmym zadaniu, ale <laughs> nie myślcie sobie, że te wcześniejsze zrobiłam. W sensie niektóre tak. Nie zrobiłam jeszcze zadania tak idealnie, żeby mi wyszło. W jednym potrzebowałam tylko na samym końcu podpowiedzi, ale praktycznie zrobiłam. I w jednym też tak leciutką podpowiedź, w sensie nie podpowiedź, ale jakby obliczyłam, ale tak mini błędzik był jakby, ale no, praktycznie jakby wyszło, że wiedziałam, jak to zrobić, więc te dwa zadania mam. I w trzecim zrobiłam połowę, więc nie jest tak źle, bo naprawdę myślałam, że będzie tak, że nic nie będę umiała zrobić, ale nie jest tak źle, ale faktycznie czuję się już taka właśnie chora i mi się po prostu nie chce myśleć. Nie chce mi się już tego robić. Doszłam do dziewiątego zadania i no dość. Zamykamy to. I zamykamy to. Czy idę jutro do szkoły? Nie wiem. I to już prawie koniec nauki na dziś. I jeszcze tylko pouczę się geografii, bo został mi dosłownie jeden temat do końca pierwszego działu. <gasps> Mamo, skończyła mi się wcierka.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
I z jednej i z drugiej ręki zerwałam sobie tutaj trochę tego paznokcia, więc teraz biorę się za naprawianie.
Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your
Trochę mi te pazury zajęły, ale nareszcie skończyłam. Umyłam się. Halo, ostrość. O. I nareszcie mogę się położyć, w sensie, wiecie, wziąć sobie na łóżeczku, puścić coś i tak wychillować się. I zrobiłam sobie na kolację owsiankę z jogurtem i z bananem. I wydawało mi się, że już jest git, w sensie, że umyłam się i że może już tak lepiej z tą chorobą, aczkolwiek teraz czuję, że zaczyna mnie znowu boleć gardło. Nos cały czas mam zapchany, ale tak nie czuję się jakaś rozpalona, więc myślałam, że, że jakoś mi to przechodzi, po czym teraz poszłam sobie zmierzyć gorączkę, w sensie zmierzyć temperaturę i mam trzydzieści siedem przecinek siedem. Także już to dość sporo i no to tabletkę, ale Czy my chcemy iść jutro do szkoły? <laughs> Jeśli oglądają to jakieś dzieci, to nie róbcie tak. Jako że nie wiem, w jakim stanie się jutro obudzę, czy magicznie wyzdrowieję jak zawsze. Wiem, że powinnam być wdzięczna, wiem, ale, ale najprawdopodobniej właśnie tak będzie. To muszę się przygotować na kartkówkę z niemieckiego, bo miała być w czwartek, ale było nas tak mało, że pani jej nie zrobiła. Teraz muszę się drugi raz z tych słówek uczyć, bo już się w większości zapomniałam. A nie wiem, czy jutro pójdę do szkoły, czy nie. W sensie mama by się zgodziła, bo jak widzi, że teraz jestem chora, to by powiedziała, że tak, ale ja jak sobie pomyślę, kurde, ile jest nadrabiania i ile mogę stracić, to zawsze idę do tej szkoły. Choć później na przykład okazuje się, że wcale nie było nic takiego wow. Ja zawsze, ja zawsze tak gadam, że a nie pójdę do szkoły, nie, nie chce mi się, po czym idę. Zawsze. I ja nie mam totalnie teraz czasu na oglądanie vlogmasów i wszystkie od osób, które chcę obejrzeć, sobie tak <laughs> przewijam co chwilę, bo nie mam czasu, ale w ogóle chciałam powiedzieć, że no tutaj przede mną jest choineczka i strasznie mnie to, nie wiem, fascynuje, ekscytuje, po prostu lubię patrzeć sobie na tą choinkę i tak patrzeć na te ozdoby, że sobie tak wiszą i że to tak ładnie <laughs> wygląda. Po prostu lubię na nią patrzeć. I szczerze mówiąc, trochę liczę na to, że jutro się obudzę taka mega chora i nie wiem, czterdzieści stopni i <laughs> nie będę musiała tak, tak serio, nie, że nie będę musiała, tylko nie będę mogła iść do szkoły. Pierwsza lekcja na W F. Boże. Bo ten weekend był jakiś taki właśnie długi mi się wydawał ten weekend, bo dużo się wydarzyło i odpoczęłam. I ja potrzebuję serio taki jeszcze jeden dzień, żeby, żeby mieć taki spokój i odpocząć.